Cześć wszystkim, z tej strony Julshi i dzisiaj mam dla Was bardzo ekscytujący, przeogromny, świąteczno-zimowy haul zakupowy. W tym roku dosłownie przepadłam, także pokażę Wam wszystko, co kupiłam, więc zaczynajmy, bo trochę tego jest. Zostawcie łapkę, subskrypcję, a my lecimy do pierwszych zakupów. Zaczniemy sobie może od największej torby Half Price. Tutaj zrobiłam bardzo świąteczne zakupy. Jak widzieliście, vlog z tego wypadu z moją mamą, jest on na Instagramie i TikToku, także tam też polecam mnie zaobserwować. To widzieliście już niektóre te rzeczy, ale tutaj pokażę Wam je wszystkie bardzo dokładnie. Pierwszą rzeczą jest koc. Jestem przeszczęśliwa, że udało mi się znaleźć taki idealny. Tak się prezentuje, jest taki delikatny, ale bardzo estetyczny. Tutaj mamy kawki, ciastki. No strasznie mi się spodobał. Właśnie w Half Price mają według mnie najlepsze koce. Ten jesienny, właśnie halloweenowy też jest z Half Price. I teraz wymienię go w końcu na ten zimowy. Kosztował on sześćdziesiąt dziewięć złotych, a jest naprawdę przemiły i dosyć spory. Kolejną rzeczą, którą też zawsze kupuję w Half Price, są to takie patyczki zapachowe za dwadzieścia dziewięć złotych. Właśnie halloweenowe patyczki też mam teraz w łazience i wymienię sobie na te. Bardzo ładny, taki delikatny, żurawinowy zapach i pięknie się prezentują, są takie różowe. <laughs> I to wszystko z Half Price. Pokażę Wam jeszcze prześliczne poduszki, które znalazłam w Pepco. Szukałam ich w wielu Pepco, bo strasznie mi się spodobały. Są to takie śnieżynki, uważam, że są przeurocze, idealne właśnie na zimę, do ozdoby. Dwie takie śnieżynki. Jedna kosztuje jedynie trzydzieści złotych. Według mnie jak za taką poduszkę sezonową to jest naprawdę spoko cena, a ona jest bardzo właśnie milutka, no i pięknie się prezentuje. I ostatnio jeszcze w Pepco odkryłam takie truskawki liofilizowane w czekoladzie, naprawdę bardzo dobre. Ostatnio spróbowałam i bardzo mi zasmakowały. Pisaliście, że Wam też smakują. Jak będziecie w Pepco, to polecam sobie spróbować. Jedna paczka kosztuje osiem złotych. W tej torbie jeszcze miałam dwie rzeczy z Rossmanna. Szukałam w każdym Rossmannie i słuchajcie, nie udało mi się tego znaleźć, więc musiałam zamówić. W ogóle pierwszy raz nagrywam w moim nowym mieszkaniu, także dajcie znać jak jakość, głos. A jeżeli nie oglądaliście jeszcze filmiku właśnie z wyprowadzki od moich rodziców, to polecam sobie obejrzeć tego vloga. Mieszkam teraz sama, także nikt mi tutaj nie przeszkadza w nagrywkach. Według mnie są to dosyć wiralowe produkty, bo nigdzie właśnie nie mogłam ich dostać, a ten żel pod prysznic pachnie obłędnie. Takim właśnie cynamonowym ciasteczkiem, więc idealny właśnie na sezon świąteczny. On kosztuje teraz na promocji dwadzieścia dwa złote. I jeszcze taki przesłodki kremik. Strasznie go chciałam, ale wiecie co, jak tak powąchałam, myślałam, że on będzie jakiś taki piernikowy czy coś w tym stylu, ale totalnie nie, nie pachnie piernikiem. Jak taki krem mamy, taki balsam, ale no napaliłam się, że będzie piękny piernikowy zapach. Się trochę zawiodłam. Kosztuje sześć siedem złotych, więc no wiecie, nic straconego. W Rossmannie kupiłam sobie jeszcze jedną rzecz z kolekcji właśnie Wedla z Only Bio. Widziałam też, że mają super kalendarz adwentowy, ale miałam rok temu. Był bardzo fajny, mam jeszcze trochę produktów i właśnie się zastanawiam, czy w tym roku też go kupować, ale skusiłam się na toner, biała czekolada I w środku jest jeszcze scrunchie, kosztowało to dwadzieścia dziewięć złotych. Właśnie zastanawiam się też nad tym kalendarzem adwentowym, ale zobaczymy. Na razie kupiłam sobie jeden, chyba w październiku. Jest to kalendarz adwentowy z Douglas za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ten z takimi różnymi markami. Naprawdę widziałam już, co jest w środku i jest po prostu genialny, według mnie najlepszy. Ja mam go co roku, rok temu byłam bardzo zadowolona. Był okres, że nie był on nigdzie dostępny, potem one nagle wróciły. Nie wiem, jak teraz wygląda sytuacja z tymi kalendarzami, ale ja jestem przeszczęśliwa, że go mam. I jak na razie mam tylko ten kalendarz adwentowy. Jak znacie, to możecie mi polecać właśnie jakieś kalendarze adwentowe albo napisać, jakie wy macie w tym roku. Ostatnio była fajna promka w Sephorze, to kupiłam też sobie już na prezent taki zestaw z Laneige. Uwielbiam ich produkty do ust, tą maseczkę. Spójrzcie tylko na tą słodką kosmetyczkę. Tutaj mamy krem pod oczy, on jest pełnowymiarowy i mamy jeszcze dwa takie mniejsze pojemności produktów do ust. Przejdźmy teraz do świątecznych kubków, bo tutaj też zaszalałam, moi drodzy. Tyle pięknych świątecznych kubków to ja jeszcze nie widziałam. W Pepco znalazłyśmy z moją mamą dwa takie przecudowne kubeczki. Ten był za piętnaście złotych, a ten za dziesięć. No po prostu mają cudne kubki w tym roku i naprawdę w super cenie. W Tigerze kupiłam sobie w tym roku znowu ten kubek choinkę. Mam już taki sam, ale zostawiłam go właśnie w domu rodzinnym, a tutaj też chciałam mieć taki, bo jest po prostu przepiękny. A w domu też lubię z niego pić kawkę, a już trochę mi pęka, także kupiłam sobie świeży, nowy za dwadzieścia pięć złotych. A w Homli, to pokazywałam Wam właśnie na vlogu, upolowałam najbardziej idealną szklankę, jaką w życiu widziałam. Tak się prezentuje, w takie kokardki. Jedna kosztowała dwadzieścia złotych, kupiłam sobie właśnie dwie. W końcu będę mogła z nich pić, bo czekały właśnie na haul, aż Wam je pokażę. Jak ktoś do mnie przyjdzie właśnie, to będziemy sobie pili z pięknych szklaneczek. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o szklanki, bo byłam jeszcze na otwarciu Starbucksa w Szczecinie. Otworzył się w ogóle nowy, kolejny Starbucks, bardzo blisko mnie, więc po prostu idealnie, mega się z tego powodu cieszę. Dostaliśmy przy zamówieniu darmowy kubeczek wielokrotnego użytku. Kupiłam sobie jeszcze mój ulubiony, a to nie podczas otwarcia, to innego razu, ale kupiłam sobie mój ulubiony syrop Toffee Nut Latte. Nie ma lepszego smaku kawy niż właśnie Toffee Nut Latte. I mój chłopak kupił mi jeszcze taki słodki kubeczek, żebym miała pamiątkę właśnie, że byliśmy razem na otwarciu Starbucksa. Co, co to jest? W Rossmannie kupiłam jeszcze taki kremik. Kochani moi, w House'ie kupiłam moje ulubione teraz spodnie, cały czas w nich chodzę, bo są tak miłe, cieplutkie, przyjemne. O takie spodnie z Hello Kitty, jakby inaczej, kto by się spodziewał, nikt nie jest w szoku. Są ogromne, ale dzięki temu są bardzo takie comfy i no idealne na ten sezon. I one kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj wsadziłam sobie jeszcze sweterek, który, uwaga, kupiłam sobie taki sam z moją babcią i jestem strasznie podekscytowana z tego powodu. Wczoraj właśnie jej go przywiozłam i tak jej się spodobał, że poprosiła mnie, żebym zamówiła je jeszcze w jednym kolorze. Kupiliśmy go w Sinsayu. Ja sobie wzięłam rozmiar X S, bo ja lubię takie krótsze rzeczy, ale jego kolor jest po prostu, no, idealny. Może nie jest jakiś najlepszy jakościowo, ale taki na jeden sezon. On kosztował czterdzieści dziewięć złotych, więc naprawdę przystępny cenowo. Jeśli chodzi o ciuchy, to wybrałam się ostatnio jeszcze do Zary, bo na TikToku zobaczyłam przepiękny dresik i ja nie lubię Zary, jakoś nie przepadam z tym sklepem, nie robię tam zakupów, ale no ten dresik strasznie mi się spodobał i stwierdziłam, że dobra, przymierzę go i jak mi się spodoba, to kupię. Mamy takie spodnie dresowe, ale one są tutaj obcisłe, a na dole takie szersze, flare, właśnie fajne na co dzień i do tego mamy górę. Około sto piętnaście złotych i to chyba sto piętnaście, coś takiego. Bardzo łatwy outfit. Ja bardzo lubię ubrania z H and M-u, mają fajne basiki. <laughs> Zamówiłam sobie taki śmieszny sweterek z Kuromi z działu dziecięcego. On jest na dziale dziecięcym, właśnie były też z Hello Kitty. Ten z Kuromi <laughs> miał najładniejszą kolorystykę z takimi śnieżkami, kokardkami biało-różowymi, więc jest przepiękny. Metr pięćdziesiąt osiem na metr sześćdziesiąt cztery. Fajny na Mikołajki, na święta, bo nie miałam właśnie takiego świątecznego typowo sweterka. Wzięłam sobie jeszcze taki basicowy, zwykły top na długi rękaw, prążkowany, też brązowy. Właśnie on będzie idealny do tego seciku z Zary, będę cała brązowa jak miś. Go wzięłam sobie w rozmiarze X S i on kosztował jakieś dwadzieścia dziewięć złotych. Jak szukacie jakichś tanich, fajnych basiców, to polecam właśnie H and M, była jakaś promka minus piętnaście procent. Promka była też, słuchajcie, w sklepie Victoria's Secret. Z bielizny w sumie wzięłam sobie tylko dwie rzeczy. To jest prześliczne, właśnie chyba z tego pokazu, co był ostatnio. Majty z cekinkami tutaj z przodu. Trzeba sobie robić prezenty, także jeżeli to oglądacie, to to jest znak, żeby sobie coś fajnego zamówić. Zamówiłam sobie też mgiełkę o jakimś takim nowym zapachu. Totalnie go nigdy wcześniej nie widziałam, ale mi wyskoczył i brzmiał przecudownie. Vanilla Bean and Macadamia. Był piękny. Mmm. On jest nawet piękniejszy według mnie niż Bare Vanilla, a to jest bardzo ciężkie, żeby osiągnąć. Jejku, jaki piękny zapach. Taki waniliowy, ale właśnie z taką nutą orzecha jakby, tak bardzo delikatnego. Trochę w stylu Sol de Janeiro sześćdziesiąt dwa, ale delikatniejszy, bardziej waniliowy niż pistacjowy. Ale się cieszę, że zamówiłam tą mgiełkę, bo tak się martwiłam, że będzie brzydko pachnieć i będzie nie do zniesienia, ale jednak czasami warto zaryzykować. Zamówiłam sobie też balsam, nie pamiętam jaki zapach, ale ogólnie to nie spodziewałam się, że aż tyle rzeczy kupiłam. To wygląda naprawdę strasznie tutaj. O, Bare Vanilla kupiłam, ale w takiej pięknej kolekcji. Naprawdę bardzo ładny. Mam teraz wersję Candied. I mi się kończy, więc stwierdziłam, że zamówię sobie kolejny. On chyba kosztował trzydzieści trzy złote. Ekskluzywny zestaw. I teraz <laughs> aż nie chcę się tam przekopywać. Dobra, tak szybko wam pokażę.
Mają oni zawsze przepiękne dekoracje na każdy sezon. Nie mam w moim mieszkaniu jeszcze wycieraczki, więc stwierdziłam, że zaczniemy sobie od świątecznej. Taki domek. Przeuroczy, co nie? Zamówiłam sobie też taki malutki y, talerzyk, taką deseczkę. To jest chyba najpiękniejsza i najbardziej świąteczna rzecz z tych wszystkich. Zobaczcie, jaki piękny kominek znalazłam. Właśnie bardzo bałam się, że on się wyprzeda szybko. Kosztował chyba dwadzieścia dziewięć złotych, ale jest naprawdę przepiękny i dosyć spory. Także dzisiaj sobie ładnie wszystko udekoruję. I wzięłam sobie jeszcze taki zestaw właśnie w kokardki. Pasuje do śnieżki. Do tego też taki kocyk. Jest dosyć taki cienki, ale kosztował chyba dwadzieścia dziewięć złotych, więc spodziewałam się, że tak będzie wyglądał. Cały czas się jeszcze tutaj urządzam, więc wzięłam sobie takie pojemniki szklane. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, jest mi naprawdę bardzo miło. Napiszcie w komentarzu święta i mam nadzieję, widzimy się w kolejnych odcinkach, także koniecznie subskrybujcie. Wpadajcie też koniecznie właśnie na Instagrama i TikToka orbitka dziewiętnaście, bo tam wrzucam Wam więcej takiego świątecznego, zimowego kontentu. Życzę Wam udanego właśnie okresu świątecznego, żebyście go miło spędzili. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa, pa.